Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście spokojnie, nie jesteście w porannym trollu, aczkolwiek będzie to troszeczkę mieszana taka relacja, trochę właśnie taka moja ględziarska, kiedy będę wam opowiadał o różnych rzeczach, które się wydarzyły na Comic-Conie, ale spokojnie, mojej twarzy aż tyle nie będziecie musieli oglądać, ponieważ będzie ona stale przeplatana elementami już z Comic-Conu, które pasują aktualnie do tejże treści, tak więc cały czas jesteście w relacji comic-conowskiej, ale postanowiłem ją zrobić w tej coraz bardziej lubianej przez Was formie. Tak więc, słuchajcie, między 1 a 4 czerwca odbył się pierwszy w Polsce Comic Con, na którym w tym momencie będę skupiał się raczej bardziej na tej strefie planszówkowej, czyli za tą strefę, za którą ekipa Game Trolla odpowiadała. Jeśli chodzi o całą imprezę, mogę odpowiedzieć tylko i wyłącznie zdawkowo parę rzeczy i od tego właśnie zacznę. Słuchajcie, cała impreza była podzielona na trzy hale miała być, w końcu jedną wyłączyli i tą wioskę fantastyki wyrzucili za tą halę i umieścili troszeczkę przed tą halą. Była ładna, fajna pogoda, tak więc szkoda było tego nie wykorzystać. I były dwie hale. Między tymi halami oczywiście była wioska fantastyki, było żarcie, ale w pierwszej hali, takiej bardziej komputerowej, trwały różnego rodzaju właśnie takie komputerowe zawody, raczej nastawienie na rozrywkę elektroniczną z różnymi tam rozrywkami. Bardzo często zresztą fajnymi, aczkolwiek cały czas nie rozumiem idei konkursów, nie wiem, zrób przysiad, ewentualnie zrób pompkę albo powiedz coś głupiego, to w tym momencie dostaniesz smycz do kluczy. Ale dobra, takich rzeczywiście rozrywek było tam bardzo, bardzo dużo i młodzież dosyć chętnie w tym wszystkim uczestniczyła. Druga hala już była taka właśnie bardziej komikonowa. Wcześniej to było właśnie Good Game, druga hala to była właśnie już ta przeznaczona na Comic-Con, no i tam były oczywiście strefy takie targowe, gdzie można było kupić różnego rodzaju rzeczy związane z fantastyką. Można było zobaczyć ludzi cosplayujących, była duża scena, na której pojawili się aktorzy z seriali, a że jakoś tak niespecjalnie akurat te seriale oglądam, no to może jakoś niespecjalnie pchałem się po tą scenę, ale bardzo fajnie, że był koncert Percivala, który znany jest przecież z soundtracku do najnowszego Wiedźmina. Poza tym, i co w tym momencie dla mnie jest najważniejsze i być może dla Was w tym momencie też, mieliśmy strefę gier planszowych, która była naprawdę, naprawdę duża. No i odpowiadał za nią Game Troll. Zostaliśmy zaproszeni do jej organizacji. No i właśnie teraz śpieszę Wam powiedzieć, jak to wszystko wyglądało. Tak jak powiedziałem, były to 4 dni i teraz najpierw opiszę, jak te 4 dni wyglądały. Pierwszy dzień, czyli czwartek, no był to dość specyficzny dzień, ponieważ no wiadomo, ludzie są w pracy, dorośli nie za bardzo mogli dowieść na to jednak odległe miejsce od Warszawy. Tutaj miała być komunikacja taka specjalnie zorganizowana przez Comic-Con, aczkolwiek to chyba nie do końca zadziałało i były jakieś tam problemy i rzeczywiście działy się absolutnie dantejskie sceny w autobusach miejskich, bo te comic-conowskie, no był jakiś problem z ich podstawieniem, nie wiem, cokolwiek. Więc z dojazdem było tak sobie, natomiast jeśli już ktoś dojechał, no to w tym momencie wpadał w taką halę. No i rzeczywiście tego 1 czerwca, no to liczyliśmy, że oczywiście Dzień Dziecka, no to szkoły będą dowożone autokarami i rzeczywiście tak było. Już takimi jakimiś tam innymi wynajętymi. I rzeczywiście my akurat, nasza strefa znajdowała się przy wejściu specjalnie dla szkół i kiedy, słuchajcie, wpadała taka totalna chmara dzieciaków, ja nawet zrobiłem takie zdjęcie, pokazując właśnie tłum przed strefą Game Troll TV, ale bardzo łatwo było dzieciaki tam zaciągnąć, nie pytając ich, ponieważ one decyzyjne nie są, ale szło się po prostu do opiekuna, mówiło się, o, zapraszamy na planszówkę i nagle w tym momencie chmara dzieciaków wpadała, obsiadała praktycznie wszystkie wolne miejsca. I rzeczywiście my, jak zobaczyłem to po raz pierwszy, to po prostu miałem takie wielkie oczy i powiedziałem, kurczę, łapcie ich, łapcie, bo tam figurki stoją, wszystkie rzeczy, ale dzieciaki potrafiły rzeczywiście zachować się bardzo fajnie, bardzo kulturalnie. Mam nadzieję, że zaszczepiliśmy im jakiegoś takiego bakcyla planszówkowego. Pierwszego dnia pomagała nam ekipa Pionkolandii Sławka Wiechowskiego, za co bardzo Sławkowi dziękuję, którzy również zajmowali się jedną strefą, o czym za chwilkę jeszcze będę mówił. I tak jak mówię, to był właśnie pierwszy dzień, który wypełniony był w dużej części takimi właśnie wycieczkami szkolnymi. No wiadomo, ludzie później byli zmęczeni z pracy, raczej nie chciało im się jechać, więc to było wypełnione właśnie takimi wycieczkami. Drugi dzień, można powiedzieć, czyli piątek, był już taki pół na pół. Z jednej strony mieliśmy znowu taki element wycieczek szkolnych, ale generalnie po 14:30, 15, kiedy dzieciaki już generalnie w szkołach zaczęły kończyć, Bo zaczęły być dowożone już z rodzicami i pojawili się rodzice, tak więc troszkę średnia wieku już podskoczyła na Comic-Conie, aczkolwiek jeszcze można powiedzieć pod pewnym względem było lightowo, aczkolwiek raczej na pustki w strefie nie narzekaliśmy. Sobota i niedziela szczególnie tak gdzieś mniej więcej do godziny 15, bo później 16, jak to klasyczne targi, ostatni dzień targów, wystarczy, że jedna osoba da hasło do pakowania, po prostu chowając jedną rzecz dyskretnie do torby i nagle się okazuje, że wszyscy zaczynają się pakować. I tak rzeczywiście było w niedzielę, chyba to się około 16, 16:30 zaczęło, ale sobota, no to był po prostu dzień, gdzie absolutnie ja totalnie tak zdarłem gardło, że żadne jakieś tam leki aptekowe nie były w stanie mi pomóc, tylko zwykły, prosty kisiel, który <laughs> zrobiła mi żona i to w jakikolwiek sposób mi pomogło. Natomiast jeśli chodzi o już taki konkretny content, który tam się dział. Słuchajcie, cała strefa planszówkowa była podzielona na kilka takich elementów. Dostaliśmy od Comic-Conu miejsce na organizację i to były takie przestrzenie leżące pomiędzy takimi, nie wiem, szlakami, przez którymi można było chodzić, takie ścieżki i to były takie strefy zamknięte pod tym względem, że były ograniczone szybą. I wiecie, i to było z jednej strony dobre, z drugiej strony złe, ponieważ wiecie, jakakolwiek zamknięta przestrzeń zawsze generuje coś takiego, że trzeba tam wejść. Dlatego my zaczęliśmy, no po prostu pojawili się tacy naganiacze do naszej strefy, później stanęliśmy przy innych strefach, więc dosłownie po sąsiedzku był Rebel, więc też postawiliśmy tam osoby, które naganiały osoby do tej strefy rebelowskiej, później sam Rebel też zaczął to robić, wystawili różni wydawcy stoliki i rzeczywiście łatwiej było ludzi wciągać do tych zamkniętych stref. I to było, tak jak mówię, początek taki może nie za bardzo, ale to było dobre, bo jak ktoś już tam był, no to czuł, że jest w pewnym miejscu i nie za bardzo mu się chciało wychodzić, więc tak jak mówię, były dobre i złe strony tego wszystkiego. I wiecie, to była taka impreza bardzo, bardzo podobna do Orange Video Festów, które organizujemy też tutaj w ramach ekipy Game Trolla. I kurczę, do tych eventów należy się nauczyć podchodzić, bo wiecie, tam przychodzą osoby, które kompletnie, totalnie nie znają się na grach planszowych, nie wiedzą, więc staraliśmy się tworzyć totalnie jak najmniej barier. Tak więc gry od razu były wyłożone na stolikach, wypożyczalnię ograniczyliśmy praktycznie do minimum, po to właśnie, żeby jak ktoś wchodzi, żeby w tym momencie od razu jakaś osoba go posadziła, wytłumaczyła mu grę, mniej lub bardziej skomplikowaną, bo właściwie były takie dwie opcje. No i rzeczywiście tutaj bardzo fajnie to zadziałało. Nawet przyszła do mnie Osoba z organizatora z poprzedniego roku takiej strefy na Good Game powiedziała, że naprawdę żeśmy to świetnie, świetnie zrobili, oni na ten pomysł nie wpadli, ale to jest dobra rzecz i teraz też będą starali się takie rzeczy robić. Super, bardzo fajnie, że to się spodobało. I tutaj dla każdego, kto robi właśnie taką strefę, dla ludzi, którzy kompletnie nie ogarniają gier planszowych i nie wiedzą, co to jest, polecam właśnie wykładać gry na stół, wciągać ich, nawet jak powiedzą wam, że nie wiedzą, o co chodzi w ogóle w grach, no to trudno, nie ma problemu, choć tak czy inaczej ci wytłumaczę i czasami idźcie w zaparte, naprawdę bardzo, bardzo mocno warte. Co się działo w poszczególnych strefach? Za chwilę do tej naszej strefy Game Trollowej wrócimy. Słuchajcie, było kilka stref, które były opanowane przez różnych wydawców. Był właśnie Blackmon, który pokazał absolutnie fantastyczną grę, czyli tą rosyjską ruletkę. Kontrowersyjny tytuł, ale sama gra naprawdę bardzo fajna. I też wreszcie dorwałem Munchkina. Tak, dobra, przyznaję się, nigdy nie grałem w Munchkina, ale zobaczyłem wersję steampunkową, tak więc <laughs> miłość w tym momencie steampunkowa przeważyła, że capnąłem sobie tego Munchkina, no i pewnie za jakiś czas zobaczycie film z tejże gry. Dalej mieliśmy wydawnictwo Rebel, które przyjechało ze znanymi grami i bardzo tak rodzinnie zrobiło swoją strefę, ponieważ wiecie, zbili palety, położyli na tych paletach jakieś takie miękkie rzeczy i to od razu stwarzało taką, wiecie, domową, fajną atmosferę z niskimi stolikami również z palet i to wyglądało po prostu fantastycznie i rzeczywiście ludziom też się to podobało. Dalej mieliśmy strefę Games Factory, o której, kurczę, dowiedziałem się chyba dzień przed imprezą, że ona w ogóle będzie. Ale dobra, trzeba się dostosować, trzeba dobrze adaptować się do zmiennych warunków, więc w tej strefie również znalazły się gry MDR-u, jak również Hobbitów, z tego co pamiętam. I rzeczywiście tam chłopaki mieli bardzo fajne pomysły na ogarnięcie tej strefy i rzeczywiście ona była dość fajnie zapełniona. Kolejne strefy to była ta przeznaczona na wystawę Warhammera. Słuchajcie, praktycznie nie wiem, praktycznie, no największa armia Warhammera, jaką w życiu widziałem, właśnie wystawiona z takim mozołem przez ekipę Piongolandii, której jeszcze raz za to bardzo serdecznie dziękuję, i przez Artura Schindlera, który był właścicielem tejże armii. I tam cała masa ludzi po prostu przychodziła sobie robić zdjęcia, oglądać, no bo wiecie, widzieć to chyba nie pamiętam, Artur, popraw mnie, jeśli się mylę, 50 tysięcy punktów w figurkach na stole, nawet pieniędzy nie liczyłem, ile to było warte, ale to po prostu robiło absolutnie, totalnie niesamowite wrażenie. Nawet dowiedziałem się, że kiedyś ktoś grał tą armią i trwało to miesiąc. Trwało to prawie miesiąc i wiecie, to dla mnie nie jest najważniejsza informacja, bo ja się zastanawiam, cholera jasna, w jaki sposób ktoś ruszał tymi pionkami na planszy i gdzie oni, kurde, to trzymali? Oni w parku grali czy co? Ale dobra, była ta armia wystawiona świetnie. Po drugiej stronie można było zobaczyć premierę gry Labirynty Śmierci, którą mam i za jakiś czas będę chciał wam pokazać, ponieważ bardzo często o tę grę pytacie.
Do tego wszystkiego była ekipa Fox Gamesa, Cuba i w tej strefie była absolutnie rewelacyjna gra, która polegała właśnie na rąbaniu drewna. Taki zwykły pion z korą i właściwie trzeba było walić taką siekierką, żeby to zrzucić. No właściwie taka, nie wiem, rzecz zręcznościowa, ale tak to niesamowicie wciągało ludzi w samą grę, ale również dalej w strefę. Absolutnie super, super fantastyczny pomysł. Mieliśmy ekipę Q-Workshopa, mieliśmy ekipę Bardu, sklepów planszówkowych, które tam się rozwinęły i rzeczywiście to fajnie, fajnie funkcjonowało, o ile właśnie były wystawione stoliki na zewnątrz. Wracamy teraz do strefy Game Trolla i słuchajcie, co tam się nie działo. Tak jak powiedziałem, wypożyczalnia ograniczona do minimum, cała masa gier na stołach, chłopaki z Grapli pod wodzą Daniela Kasprzykowskiego, który po prostu zrobił ekstremalny, maksymalną rozwałkę, ponieważ przyniósł bardzo, ale to bardzo dużo figurek, specjalny stół do Blood Bowla, w który udało mi się wciągnąć bardzo dużo ludzi, którzy kompletnie nie mieli pojęcia o tej grze. Nawet przyszedł do mnie jakiś gość, który był dosłownie, przyjechał na Comic-Con z Wieczoru Kawalerskiego. Ha! Stary, naprawdę powodzenia, za tydzień się hajtasz, masz pozdrowienia. I zacząłem z nim grać, jak to po wieczorze kawalerskim bardzo dobrze chłopak kumał, co się wokół niego dzieje. I stwierdził, że zaraz po ślubie będzie chciał sobie coś takiego nabyć, bo gra mu się bardzo, bardzo mocno spodobała. I dobrze, bo to o to chodzi. Poza tym mieliśmy również Dusta, mieliśmy Age of Sigmara, mieliśmy Warhammera 40 000. Co do Dusta, teraz puszczę wam takie dwa zdjęcia, ponieważ pojawiła się dwójka chłopaków, którym strasznie się spodobała ta gra. Rodzice jeszcze nie byli pewni, czy im to kupować i wiecie, później dostałem zdjęcia zwrotne od tych rodziców, ponieważ chłopaki przyszli do domu i zrobili sobie po prostu z zabawek taką wersję Dusta, wzięli jakiś taki szare pudełko, napisali na nim Dust Tactics i to było absolutnie totalnie rozbrajające, szczególnie że to były dzieciaki jeszcze przed 10. rokiem życia. Fajnie, prawda? Kolejni gracze figurkowi w tym momencie Dustowi i ta strefa naprawdę, podstrefa wyglądała super. Dalej mieliśmy Magica. Ile kurczę osób do mnie młodych podeszło i powiedziało mi, że to ja wciągnąłem ich w Magica i strasznie mi za to dziękują. Chociaż w sumie żaden rodzic do mnie nie podszedł, więc może ci akurat nie są mi wdzięczni, <laughs> aczkolwiek to było bardzo miłe, bardzo fajne, bardzo fajnie się grało z wami, bardzo serdecznie pozdrawiam te osoby, które chciały właśnie ze mną później zagrać w Magica. Super, absolutnie fantastyczna sprawa. O całą tą strefę, podstrefę zadbali chłopaki z Legionu, robili turnieje, rozdawali różnego rodzaju gry. Super, super rzecz.
W strefie mieliśmy również granę, która miała klasycznie gry dla dzieci, ale czy rzeczywiście... O kurczę, już głos mi wysiada, mówię. Tak się w strefie nic nie działo, że aż po prostu nie mogę mówić. Była grana, która właśnie miała taką bardzo fajną grę, to się chyba nazywało Małpki coś tam, nie pamiętam, coś tam małpki i strzelało się takimi kokosami do kubeczków, można było też strzelać komuś do tych kubeczków, zabierać te kubeczki, jak wszystkie zniknęły, kto miał najwięcej, wygrywa grę. Ja pierniczę, zrobiliśmy taki Saigon, jak usiedliśmy do tego trollami, że po prostu ludzie wykupili <laughs> granie chyba wszystkie egzemplarze, które zebrali ze sobą, ale naprawdę świetna, świetna zabawa. Mieliśmy również wydawnictwo Lacerta, którego chyba hitem na tym wydarzeniu był Park Niedźwiedzi. Kurczę, robiłem jakiś czas temu recenzję tejże gry. Powiedziałem, chyba nawet przedostatnia ta recenzja była, powiedziałem, że kurczę, no może jakoś specjalnie porywającego tytułu to nie ma, ale to jest naprawdę dobra gra, taki patchwork na sterydach i rzeczywiście tutaj to bardzo, bardzo dobrze chwyciło. Hitem również okazały się pewnego <laughs> rodzaju takie proste wydarzenia w naszej strefie. Mianowicie co jakiś czas przechodziliśmy się z taką wielką paką gier planszowych i po prostu rozdawaliśmy. Po prostu dawaliśmy ludziom na chybił trafił. Teraz się właśnie toczy wspieraczka i wiem, że wiele osób pytało, czy na Wspieram pojawi się więcej gier, które będzie mogło sobie kupić, nas wesprzeć. Nie, absolutnie. Daliśmy jakiś mały pakiet, naprawdę malutki pakiet gier, tam bodajże chyba 12, natomiast na samej kostce, która teraz była na Comic-Conie, rozdaliśmy chyba, nie wiem, 60 czy 70 gier. Tak jak mówię, nie chcę sprzedawać, ja wolę rozdawać te gry i chcę, żeby trafiły do ludzi, którzy po prostu się będą z nich cieszyć. Więc robiliśmy to. Również z takich <laughs> prostych wydarzeń odbywało się takie granie w Mistakosa. Tym razem wpadliśmy na zupełnie inny sposób, mianowicie kładliśmy krzesełka jedno na drugim, rósł taki niesamowity stos i pamiętam w tym momencie, jak grałem z jakąś panią, która ułożyła bodajże dwa kolory, ja dołożyłem trzeci, zdjąłem marynarę i w tym momencie wszyscy zaczęli się patrzeć, kurczę, co się dzieje i wiecie, każde dołożenie krzesełka to było w tym momencie jeden wielki aplauz, bo ustawialiśmy to właśnie jedno krzesełko na drugim, nie w jakiejś tam konstrukcji mistakosowskiej i wiecie, to było ekstremalnie fantastyczne. Ja układam brawa, ona układa brawa, ludzie zaczęli wyciągać telefony, robić sobie zdjęcia, ludzie spoza tej strefy zaczęli wchodzić, kurde, co się dzieje? Super, absolutnie super sprawa, super atmosfera, na którą również wpłynęło bardzo, bardzo fajna ekipa w post-apo, będziecie nawet mieli opis w linku do tego filmiku. Świetna ekipa, która, nie wiem, przyszła, przywitała się, okazało się, że grają w gry planszowe, zaprosiliśmy ich do naszej strefy, przyszli całą ekipą i zrobili tam naprawdę mega fantastyczną rozpierduchę. Tak więc, słuchajcie, było bardzo, bardzo fajnie. Tak jak mówię, były pewne rzeczy, które można byłoby na pewno poprawić.
Były pewne rzeczy, które na pewno zasługują na jakieś tam dociągnięcie, szczególnie ta komunikacja, czy właśnie takie zamknięte strefy, ale wydaje mi się, że jak na pierwszy raz wyszło całkiem nie najgorzej i po prostu trzeba było tam być, żeby móc to opisać. Zrobiłem to absolutnie w 200% najszczerzej jak potrafiłem. Natomiast jeszcze chciałbym podziękować jeszcze jednej ekipie, takim, mam nadzieję, pierwszym, ale nie ostatnim raz pojawiającym się bohaterom tam, ponieważ ja nie ukrywam, że staram się wciągać jak najwięcej ludzi z całego otoczenia w gry planszowe i wciągnąłem swoich uczniów. Za strefę odpowiadało naprawdę bardzo dużo osób, między innymi Ania, która jest moją byłą uczennicą i wybitnie mi pomaga w dziele szerzenia gier planszowych, za co jej bardzo, ale to bardzo mocno dziękuję. I ona dostała pod opiekę pewną trzutkę, moją aktualną klasę licealną, która spisała się absolutnie fantastycznie, takiego entuzjazmu, takiej radości w tłumaczeniu gier i wciąganiu nowych ludzi w gry planszowe naprawdę dawno, dawno nie widziałem. I takiego odświeżenia właśnie w tłumaczeniu i w podejściu, które otrzymaliśmy od nich i wszystkie te osoby, które to widziały, z jaką to pasją było robione, naprawdę życzę, żeby pojawiło się to na wszystkich eventach, bo takie odświeżenie wybitnie, wybitnie nam się przyda. To tyle. Rozgadałem się chyba potwornie, ale mam nadzieję, że ten czas upłynął Wam naprawdę dobrze, tak jak tym wszystkim, którzy na Comic-Conie byli. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! No dobra, to teraz trzeba nałożyć obrazy i tu będzie cała masa roboty.